Dlaczego rzeźbię? No, nie wiem. Tak naprawdę to nigdy nie zadawałem sobie tego pytania. No, rzeźbię, bo lubię. Co mnie najbardziej w rzeźbie cieszy? No, sam kontakt z drewnem. Bo później, kiedy ta praca już powstaje i kiedy dobiega końca, to tak naprawdę to jest moment, kiedy dla mnie jest to moment najmniej interesujący. Nie ma we mnie jakiejś obsesyjnej potrzeby rzeźbienia. Pewnie mógłbym bez tego żyć, ale no, z pewnością byłoby to życie mało ciekawe. Najciekawszym chyba takim etapem w powstawaniu rzeźby jest no, samo siedzenie nad tym klockiem i tam wybieranie wióra po wiórze, aż tam coś się wydobędzie z tego pnia. To jest chyba najciekawszy moment właśnie. Zapach drewna i ten wysiłek taki fizyczny, po którym człowiek kładzie się zmęczony i głęboko usypia. Rzeźbienie pochłonęło mi kawał życia. Czasem dopada mnie jakiś wyrzut sumienia, że nie zrobiłem tylu ważnych rzeczy, które mógłbym zrobić, gdybym na przykład nie rzeźbił. Jako chłopiec podziwiałem ludzi, którzy z kawałka drewna potrafili wystrugać coś ładnego. No, myślałem, że kiedyś będę taki sam, no, ale nie znałem wtedy żadnego rzeźbiarza, który mógłby mi w tym pomóc. Zacząłem więc przy pomocy jakiegoś tam starego dłuta znalezionego u dziadka w drewutni, do tego dłuta tępego, dłubać pierwsze swoje figury. No, pamiętam, że pierwszą figurą, którą wystrugałem w drewnie, była głowa diabła.
Większość, o czym marzyłem, spełniła się. Należę do ludzi, którzy nie narzekają na byle co. Cieszę się z tego, co jest i nie pragnę wciąż więcej i więcej. Mimo wielu życiowych zakrętów, dzięki porządnym ludziom, zawsze udawało mi się wyjść na prostą. Kiedy pomyślę o tych, którzy jeżdżą przykuci przez całe życie do wózków inwalidzkich, no nie mam prawa do narzekania i jakby obowiązek nawet czuć się wielkim, wielkim szczęściarzem. Też zastanawiałem się, czy mógłbym w życiu robić coś ciekawszego. No i cały czas tak się zastanawiam.